PiS od początku kadencji zdaje się nie zważać na medialne doniesienia o limuzynach, które w ostatnim czasie są użytkowane często i niezgodnie z przeznaczeniem. Minister Jadwiga Emilewicz zapowiedziała, że z usług szofera korzystać nie będzie, wybierając komunikację miejską. Okazuje się jednak, że z Mercedesa korzysta jej mąż. PiS znów w centrum skandalu. Problemy polityków i ich korzystanie z udogodnień mandatowych wciąż sprawiają problem ekipie rządzącej. Jadwiga Emilewicz, minister przedsiębiorczości i technologii, zapowiedziała, że z limuzyny korzystać nie będzie, wybierając słusznie autobusy. Jednak dziennikarze przyłapali jej męża, jak państwową limuzyną odwozi dzieci do szkoły. Odpowiedź ministerstwa jest zaskakująca. Czy Jadwiga Emilewicz korzysta z rządowej limuzyny? Partia PiS znów w centrum skandalu. Pani minister z limuzyny korzystać może, bo ta jej przysługuje. Jednak na jednej z ulic dziennikarze i kierowcy mogli zauważyć jej męża, który odwoził nim swoje dzieci do szkoły. Ponadto zwrócili uwagę, że jego interpretacja przepisów prawnych była nieco niezrozumiała. Przekroczył kilkukrotnie podwójną linię ciągłą. Dziennikarze Faktu postanowili więc zapytać, czy korzystanie ze służbowego samochodu przypada również osobom z rodziny. Kwestia użytkowania samochodu służbowego przez minister przedsiębiorczości i technologii jest uregulowana umową użyczenia samochodu służbowego. Zgodnie z umową osoba biorąca w użyczenie samochód może wykorzystywać samochód w celach prywatnych, ponosząc koszty korzystania z samochodu, pojawiło się w odpowiedzi ministerstwa.
W oświadczeniu majątkowym minister Emilewicz zaznaczyła, że samochodu nie ma, a do niedawna korzystała wraz z mężem z trzynastoletniego Saaba. Kim jest minister Jadwiga Emilewicz? W dwa tysiące trzynastym roku dołączyła do Polski Razem Jarosława Gowina. W dwa tysiące piętnastym roku została powołana na stanowisko podsekretarza stanu w Ministerstwie Rozwoju. W styczniu dwa tysiące osiemnastego roku powołano ją do Ministerstwa Przedsiębiorczości i Technologii, zajęła miejsce szefa resortu. Kobieta startowała również w wyborach do sejmiku. Sama pani minister nie wypowiedziała się jeszcze w kwestii korzystania przez limuzynę przez jej męża. Być może nie widziała nic niestosownego w przekazaniu dóbr swojej rodzinie. Z pewnością doniesienia o politykach PiS, którzy korzystają z udogodnień według własnych interpretacji, mają wpływ na wizerunek partii.